Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, tu Filip i kanał e, fundlalam, Filip z kanału fundlalam, kolejna e, kolejka Ekstraklasy, tym razem kolejka numer siedem, w której Janek zmierzy się z Zalewskim, jednym z faworytów do wygrania e, tegorocznej edycji Ekstraklasy w FIFA. Więc ciężki orzech, na pewno ciężki orzech do em, rozgryzienia, jeśli chodzi em, o Janka. Widzieliście też e, skład tutaj Zalewskiego, był tam Ronaldo, no <laughs> skład niczego sobie. Mamy tutaj jeszcze jakąś szybką pauzę, e, nie wiedzieć z jakiej przyczyny po stronie, e, po stronie Janka, ale zaraz ten mecz zaczynamy, na pewno będą wielkie emocje. Myślę, że tutaj Janek, tak jak w przypadku meczu z Furmanem, raczej ograniczy się do, do um, obrony. Tak, tak mi się przynajmniej wydaje, bo, bo będzie mu tutaj na, na pewno bardzo ciężko. Skład Janka widzicie tutaj w, w lewej stronie, po lewej stronie. Te upgrade'y cały czas i z jednej, i z drugiej strony, i jeśli chodzi o przeciwników, i Janka są, więc, więc te składy się będą zmieniać. Przynajmniej do momentu baraży, czy, czy też tego głównego turnieju, gdzie z, z, zmierzą się najlepsi z najlepszych. No dobrze, zaczynamy. Zalewski, który, który reprezentuje Lechię Gdańsk, jest tutaj przy piłce i spokojnie rozgrywają sobie z tyłu. Na pewno te pierwsze minuty nie będą odbiegały od tego, co już znamy, czyli, czyli raczej badanie przeciwnika. Ale już pierwsza akcja jest na skrzydle. Em, drużyna Zalewskiego. Janek sobie bardzo dobrze poradził. Tutaj Guendouzi odebrał fajnie piłkę. Fofana, który gdzieś tutaj się bierze za rozgrywanie piłki. Zagrywał, zagrywał tą futbolówkę do Eusebio, ale bardzo spokojnie Zalewski sobie z tym poradził. Podejrzewam, że, że Fofana był tak wysoko ze względu na to, że jeszcze formacja się nie, nie, nie zdążyła e, przestawić. Więc póki co Zalewski bardzo szybko em, radzi sobie z, z tymi poczynaniami w ataku, jeśli chodzi o Janka. Dobre zagranie tutaj do Neymara. Neymar jest na skrzydle. Odgrywa piłkę do Traore. Jest też Kessie. Próba takiej y, mocnej piłki do Ronaldo, który właśnie jeszcze tym jednym dodatkowym podaniem próbował rozmontować e, obronę Janka, co mu się ostatecznie nie udało. Janek próbuje te, te swoje wrzutki L jeden trójkąt, e, <laughs> typowe za kołnierz. L jeden trójkąt oczywiście mówię tutaj terminologią P S-owską dla tych, co się zastanawiają, co on takiego mówi. To jest typowe zagranie takie za kołnierz z P S-a, dlatego naturalne dla mnie to jest.
że to jest zagranie L jeden trójkąt. Jeśli jest w FIFA inaczej, to, to wybaczcie. Chodzi oczywiście o zagranie wysokie za kołnierz. Janek dość często korzysta, korzysta z tej broni i czasami, czasami um, zaskakująco udaje się rozmontować przeciwnika takim jednym długim podaniem. Teraz Janek troszeczkę inaczej, jest tutaj strzał Besta. Świetnie tutaj precyzyjne uderzenie zadziałało. Janek wbił się w ten zielony kolor, ale niestety Best minimalnie przestrzelił. No i po optycznej takiej przewadze Zalewskiego, który do tej pory błyskawicznie radził sobie z, z atakami Janka i, i też był bliżej pola karnego Janka w każdej akcji. Oj, teraz jest niebezpiecznie, jest Neymar Junior, który strzela, jest jeszcze obrona sobie tutaj świetnie radzi. Fofana w końcu wybija tą piłkę. Oj, no rozkręcił nam się ten meczyk. Chciałem powiedzieć, że po takiej optycznej em, przewadze na, na najbliższy strzelenia bramki był, był Janek do tej em, sytuacji e, przed chwilą, gdzie, gdzie no Neymar mógł e, wpisać się na listę strzelców. Znowu Neymar na skrzydle stara się tutaj czarować. Janek póki co nie daje, nie daje sposobności, e, żeby Brazylijczyk wszedł w pole karne, czy też zagrał jakieś niebezpie- niebezpieczne e, podanie. Bardzo solidnie e, póki co to wygląda, jeśli chodzi o Janka. Nawet jak gdzieś ta piłka jest blisko w polu karnym, to, to i tak gdzieś to zatrzymuje się na obrońcach. Póki co bramkarz nie musiał tak naprawdę interweniować ani, ani razu. Mamy już dwudziestą piątą minutę. Zalewski zauważył, że jak nie idzie prawą stroną, to trzeba przerzucić na lewą. Ale tutaj Janek równie skutecznie w obronie sobie radzi. Póki co muszę przyznać, że ja osobiście jestem delikatnie zaskoczony, że um, Janek tutaj naprawdę stawia na ten moment bardzo ciężkie warunki Zalewskiemu i Zalewski e, tutaj wcale nie ma, e, nie ma łatwo, ale jak widzimy też Janek ma problemy, żeby e, spróbować tutaj rozmontować obronę swojego przeciwnika. Gra bardzo bezpieczne piłki i szuka tego jednego podania, które pozwoli zdemontować obronę przeciwnika. Jest Eusebio i wszystko kończy się na nogach bramkarza. Druga akcja. I no, tu trzeba przyznać, że Janek pozwala Zalewskiemu na dużo, ale jak już przychodzi co do czego, to jednak te groźniejsze akcje są na jego korzyść i szkoda, że nie udało się e, chociaż jednej z tych akcji wykorzystać, bo e, podejrzewam, że Janek nie będzie miał za dużo okazji do e, strzelenia bramki, ale na razie defensywa to, to jest mistrzostwo e, świata w wykonaniu Janka. O, teraz próba takiego długiego mm, wypuszczenia. Utrzymał się Janek przy piłce. Jest wycofanie i rozegranie piłki przez obrońców. O, teraz taki trochę szczęśliwy przerzut na lewą stronę do Carlosa, bo tam em, Ronaldo mógł to przejąć. Ta piłka delikatnie tylko musnęła em, brazylijskiego zawodnika.
I efektem czego Janek dalej jest przy piłce. Cierpliwie, cierpliwie teraz buduje Janek swoją akcję. Wie, że nie może tutaj zaryzykować em, jakiegoś głupiego podania, bo, bo przy tej klasie zawodnika no kontra to, to będzie równoznaczna prawdopodobnie z bramką. No i Zalewski teraz właśnie próbuje skontratakować swojego przeciwnika. Jest Kessie przy piłce, oddaje piłkę do Sancheza. Ten próbował uruchomić Ronaldo, ale Guendouzi pięknie to przeczytał. No teraz takie słabe podanie w wykonaniu Janka. I to może być młyn na wodę, jeśli chodzi o drużynę Zalewskiego. Neymar tutaj tańczy na skrzydle, podaje do Sancheza, wycofuje piłkę do Ronaldo. Jest też Mbappe, który już się wbijał w pole karne, ale kapitalnie tutaj obrona Janka funkcjonuje w tej pierwszej połowie i, i naprawdę, no, jeśli nic się nie zmieni, to, to ja nawet nie wiem, czy Zalewski miał jakikolwiek strzał w światło bramki w tej, w tej pierwszej połowie. Kapitalnie Janek rozgrywa swoje zawody, jeśli chodzi o, o, o tą strukturę w defensywie. Zacieśnia wszystko, co może, wybija piłkę w, w idealnym momencie. Wszyscy obrońcy są na właściwych pozycjach, no i mamy zero do zera, z, z, jakby tak powiedzieć, jeśli chodzi o, um, o takie najgroźniejsze sytuacje, no to wydaje mi się, że, że dwa do jednego jest dla Janka, bo, bo, bo jednak te dwie, ten strzał Besta i później Eusebio w stosunku do jednego strzału chyba Neymara, który został zablokowany przez obrońcę, no to jakby nie patrzeć, delikatnie tutaj po tej pierwszej połowie myślę, że, że możemy wskazać na, na Janka jako tą osobę, która była bliższa e, strzelenia pierwszej bramki w tym meczu. Tak czy siak mamy zero do zera, mecz bardzo wyrównany, dużo, dużo takiej walki, dużo przechwytywania w środku pola e, z jednej i z drugiej strony. Janek, Janek stara się e, mieszać swój styl ataku, z tego co zauważyłem. Czasami długa piłka, bardzo szybka, a czasami cierpliwe budowanie akcji od tyłu. No i widać, że, że jakby ta zmiana rytmu Zalewskiemu nie podchodzi. Teraz głupia strata w wykonaniu Janka. Tutaj Zalewski próbował szybko uruchomić Ronaldo. Nie udało się, już jedziemy w drugą stronę. Best jest przy piłce, próbował uruchomić Eusebio, ale niedokładne podanie i już Kessie z Sanchezem próbują napędzić drużynę Zalewskiego i znowu to jest właśnie to, o czym mówiłem, że jest masa przechwytów w środku pola. Teraz jakby jeden i drugi zawodnik starają się nieco przyspieszyć tą akcję i złapać, złapać swojego przeciwnika w momencie, kiedy jeszcze jego obrona nie jest ustawiona tak, jak być powinna. No i <laughs> przez to mamy tak dużo przechwytów. I już jedziemy w drugą stronę. Neymar junior próbuje napędzić swoją drużynę. Jest też Traore, który rozgrywa piłkę przez Kessiego. Jest Eusebio.
Czaruje piłką Eusebio, jest Ronaldo w polu karnym! I to jest właśnie Ronaldo. Wystarczy mu jeden strzał w polu karnym, żeby jego drużyna prowadziła w meczu. To jest właśnie cały Brazylijczyk. Tak naprawdę pierwsza, pierwszy strzał Zalewskiego bez, bez udziału obrońcy i od razu bramka właśnie. To jest, to jest ta klasa zawodnika, o której mówiłem wcześniej, że, że jemu będzie wystarczyła jedna taka dogodna sytuacja i prawdopodobnie wyjdzie na prowadzenie. No i stało się to rzeczywistością. Zobaczymy, jak Janek na to odpowie. No na pewno teraz będzie mu troszeczkę ciężej. Zalewski na pewno poczuje się dużo pewniej przy tej jednej bramce prowadzenia. Teraz Janek stracił trochę tą piłkę, zaryzykował tym podaniem do, do chyba Eusebio. Dobrze się Zalewski ustawił. No i teraz zobaczymy, jak Zalewski rozegra em, teraz piłkę, bo on prowadzi. On tak naprawdę nie musi się nigdzie spieszyć. I, i pytanie, czy będzie chciał bronić tego wyniku, biorąc pod uwagę, jak się mecz układa, czy będzie, będzie chciał poszukać tej drugiej bramki i tak naprawdę przypieczętować zwycięstwo w tym, w tym pojedynku. Dobrze się utrzymuje przy piłce, jest oddanie tutaj piłki do Mbappé, który już jest w polu karnym i kapitalna interwencja Essiena, który uratował swoją drużynę przed utratą gola na sto procent, bo nie wierzę, nie wierzę, żeby Zalewski tego nie wykorzystał. Teraz się Janek trochę pospieszył z tym podaniem, szkoda, bo wydaje się, że była dobra sytuacja do kontry, ale pospieszył się, po prostu się pospieszył z tym podaniem Fofany. Zalewski dobrze był ustawiony i już napędza kolejny atak, ale kapitalnie tutaj Militao e, odciął <laughs> Zalewskiego. No i znowu Janek się pospieszył z podaniem. Taka, ta, ta, taki troszeczkę okres e, chaosu z jednej i z drugiej strony. No Janek wrzuca e, swoich trzech jeźdźców, czyli Sona, em, Winicjusza i jeszcze tam miał chyba Ginolę, tak mi się wydawało, na, na ławce. E, bardzo często korzysta z tych zmian e, pod koniec, czy też w połowie drugiej połowy.
Sort du terrain, le numéro treize, Neymar. Son remplaçant,
Zbliża się siedemdziesiąta minuta, to już jeszcze dużo, bardzo dużo czasu e, dla Janka, żeby tutaj jeszcze, jeszcze powalczyć.
trois changements pour l'équipe résidente. Joueur sortant, le numéro treize, George Best. Le numéro quatorze, Eusebio. Et le numéro onze, David Ginola. À sa place, le numéro dix, Cristiano Ronaldo.
No i Zalewski tutaj stara się nie tracić głupio piłki, ale go teraz Janek pięknie przeczytał Fofaną, no i to jest okazja do kontry, ale kolejny raz bardzo szybko Janek stracił, e, <coughs> stracił, stracił futbolówkę. E, zmienił też nastawienie na, na ofensywne, co będzie równoznaczne z tym, że zmieni, zmieni się formacja zespołu. E, I kto wie, czy, czy tym Janek po prostu nie zaskoczy swojego e, przeciwnika. Jest Roberto Carlos z Viniciusem Juniorem e, na lewej stronie.
Zobaczymy, jaką formację jego zespół teraz obierze. Mam wrażenie, że to, to będzie jakiś naprawdę wariant ofensywny z, z dużą ilością pomocników. Teraz jest dobra sytuacja, jest Ronaldo, który odgrywa piłkę do Viniciusa Juniora. Kapitalny strzał, a jeszcze lepsza interwencja, w międzyczasie jeszcze spalony. No to była bardzo dobra akcja w wykonaniu Janka. Czasu coraz mniej, zobaczymy teraz jak z game managementem w wykonaniu Zalewskiego. Spodziewam się, że będzie długo starał się rozgrywać każdą możliwą akcję, bo to em, kradnie czas po prostu z, z tego meczu. Teraz szczęśliwie utrzymuje się, bardzo szczęśliwie Zalewski utrzymywał się przy piłce, ale Ronaldo był tam na spalonym e, i dzięki temu Janek może rozpocząć swoją akcję, ale znowu bardzo, za szybko moim zdaniem e, stara się uruchomić tych, tych, tych swoich napastników. No teraz jest niebezpieczna sytuacja. Janek ewidentnie poszedł ofensywnie z tym swoim wariantem, bo, bo widzicie, jakie są luki w obronie. Tam jedno, jedno podanie tak naprawdę może rozmontować całą obronę. Jest tutaj <laughs> Ronaldo, który tańczy z obrońcami. Świetny powrót Hakimiego ze strony Janka. Mamy dziewięć minut do końca. Jest Vinicius Junior. Rozgrywa piłkę do Carlosa. Co zrobi Carlos? Jest rzutka na długi słupek, ale bardzo dobrze obrona tutaj Zalewskiego i jeszcze do tego spalony. Ostatnie minuty, ostatnie szanse, ostatnia na, nadzieja, ostatnie minuty na to, że jeszcze Janek tutaj wywalczy remis. Póki co jest Mbappe, który tańczy wzdłuż pola karnego, odgrywa piłkę do Ronaldo, który bierze na plecy dwóch obrońców. No i to jest właśnie piękne tutaj rozegranie do Mbappe i to prawdopodobnie tak jest, będzie bramka na dwa do zera. No i gwóźdź do trumny, gwóźdź do trumny. Różnica była taka, że Janek jak miał sytuację, to nie, nie strzelał bramek, z kolei Zalewski jak już miał okazję, to bramkę strzelał. Niespodzianki tutaj nie było w tym meczu, tak jak w przypadku z meczu z, z Furmanem. Bardzo fajny pojedynek, by już tak przechodząc do, do podsumowania, tu jeszcze oczywiście może się coś wydarzyć. Jakaś bramka może jeszcze padnie, ale wydaje mi się, że zwycięzcę już znamy. Oj, teraz takie nieporadne zagranie Zalewskiego. Jeszcze Janek walczy, jeszcze Janek walczy, jest Son i proszę bardzo. W ostatniej akcji meczu Son strzela bramkę, ale nie wierzę, nie wierzę w to, że Zalewski odpuści.
Le numéro cinq.
Dokładnie, jest tylko minuta do liczonego czasu gry i widzicie, co Zalewski robi, dokładnie przytrzymuje tą piłkę, żeby jej nie stracić. I kończymy ten mecz, kończymy ten mecz. Faworyt wygrał to spotkanie, ale wydaje mi się, że po prostu to, to był efekt lepszej skuteczności. Gdyby Janek wykorzystał swoje akcje, prawdopodobnie wynik byłby inny. To by było na tyle. Trzymajcie się ciepło i na razie.